Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie paczkę za czterysta tysięcy monet, zagramy mecz o ósmego wina w Rivals i o pierwszą ligę. Brakuje nam jednego wina do ośmiu winów za Rivals i brakuje nam jednego wina do wbicia do ligi pierwszej, także będą dymy. Tak klasycznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, film są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
Także panie i panowie, na sam początek oczywiście paczucha za czterysta tysięcy monet, zgodnie z obietnicą. Wczoraj mówiłem, że będzie dzisiaj paczka, także słowa należy dotrzymać. E, I paczka ta, najpierw oczywiście paczka za dziesięć monet, żeby sobie trafić na przykład e, ekrany. Bardzo dobrze. Modric? Nie, nie może być Modric, może być Kovacic, osiemdziesiąt cztery, spoczko, bardzo przyjemny, przyjemny rating. Okej, czyli proszę państwa, paczka za czterysta tysięcy monet zawiera dwudziestu pięciu rzadkich piłkarzy z pięcioma gwarantowanymi y, wersji zimowej karty wieloznacznej Centuriono, Centurionowie wyróżnienia Toty lub przyszłej gwiazdy, jedna ikona Totem w wypożyczeniu do wyboru między trzema piłkarzami, ikona Prime w wypożyczeniu do wyboru między trzema piłkarzami. Już tę paczkę otwieraliśmy raz, albo nawet więcej, <laughs> więc zobaczmy, co będzie tym razem. trzy tysiące FIFA pointsów poszło w ruch, znowu Future Star. Francja, bramkarz, uuu, Meslier, bardzo korzystnie wygląda na tym zdjęciu, trzeba przyznać, na tej karcie. Okej, bardzo, miałem z nim dosyć dużo problemów w fut Champions, znaczy nie będę nim grał, ale miły traf, miły traf, jeszcze Willock, dużo fajnego foderu to na pewno, to się może podobać, także mamy dwie karty specjalne na pewno, dwa walkouty i... O kurde, Verratti, Verratti, proszę państwa, Verratti, karta warta czterysta tysięcy monet, kurde, jak, ja pamiętam, że jak, jak były piki, jak były piki z, z tymi kartami, to ja chciałem tego Verrattiego, bo on ma cztery na pięć, bardzo fajna karta, na razie go zatrzymam, nie będę go przypalał póki co, zatrzymam go, ale nie ukrywam, chciałem go trafić. A może Van der Sar Toty na, dla odmiany? Nie tym razem, bierzemy Pirlo. No to panie i panowie, Verratti. Oprócz Kimpembe, Neymara i Ibrahimowicza chyba najlepszy Centurion możliwy do trafienia. Przejdźmy do Rivals, moi drodzy. Przejdźmy do Rivals, jak widzicie sami. Brakuje mi dosłownie jednego wina, żeby mieć nagrody ulepszone i mamy też podwójny streak, więc jeśli wygramy mecz, to jesteśmy w lidze pierwszej. Także mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Skład się oczywiście nie zmienia. Moglibyśmy zagrać tym Verrattim tak naprawdę i w sumie zobaczmy, czy będzie... Czy będzie dużo zgrania, czy nie będzie dużo zgrania? Zobaczmy. W porównaniu z Pogbą to Pogba jest ciutkę gorszy. Jest, będzie ciutkę mniej zgrania, co prawda, ale spróbujmy tym Verrattim. Spróbujmy. Panie i panowie, mecz o ligę pierwszą. Nie jest to to samo, co mecz o ligę elitarną, no ale od czegoś trzeba zacząć, także na spokojnie. Z kim gramy, moi, moi drodzy, z kim gramy? Petrzek na bramce, Ramos, Alberto, Eto, Vieira dziewięćdziesiąt, Kaka i Pogba. Ciekaw jestem tego Verrattiego. Pamiętam, że Boras, taki jeden youtuber dosyć dobry w FIFA, bardzo go chwalił, bo to co prawda parę miesięcy temu, no ale jednak był dosyć mocno chwalony Verratti, więc mam nadzieję, że e, tutaj również będę miał okazję, żeby go pochwalić. Tak, zobaczmy, jest i właśnie Verratti. Pułapki offside'owe tutaj będą grane przez naszego oponenta. Mbappé. Cyk. Aj, Theo. Ja miałem taki fajny pomysł, żeby jak już zejdę tutaj, jak gdyby nie było Theo, byśmy mieli bramkę na pewno. Szkoda. Johan. Nie, Johan, zawiodłeś mnie w takim momencie.
Kłopoty. Oj, to będzie chyba niestety Eto i to jest poprzeczka. Okej, mamy jeden jeden, jeśli chodzi o niewykorzystane sytuacje. Nie ma spalonego niestety, to będzie chyba bramka niestety. Donnarumma sam na sam i ta piłka wpadnie do bramki niestety. Źle, źle to wszystko zrobiłem. Verratti, ładnie. Zambrotta, podanie jeszcze jedno, piękna akcja. Tu to było naprawdę, to no, z tej akcji jestem dumny. Wiem, że to był tapin, ale tutaj trzeba było dużo refleksu, dużo zwinności. Ładna bramka, mi się podobała. Problemy. Mbappé, oj, ładna akcja, nie ma spalonego, był spalony, dobrze. Mm, dobra, Zizou. Czekamy, czekamy. Chiesa. Fake. Ale to było, ej, to było prawie jakby miał pięć sztuczek, nie? Zupełnie jak po tym, jak Juventus wygrali Ligę Europy. Fantastycznie, on już, on już, on już jest gotowy.
Nie!
Jak on to wyjął? Ej, bo w ogóle ja odkryłem nową metę na strzelanie rzutów rożnych, tylko trzeba mieć Mbappé w składzie. Czekamy, czekamy, czekamy. Mateusz, to jest gol. To jest gol. Pięknie, pięknie, panowie, super. Wyjdziesz z meczu? Chyba nie.
Nie ma.
Verratti, piękny odbiór. Cruyff chyba nie spalił. Krótki słupek, Johan Cruyff. To wszystko zaczęło się po tym, jak Verratti odebrał piłkę. Tak tylko chcę podkreślić to wszystko. Mamy trzy jeden. No, moi drodzy, pierwsza połowa za nami. Wymarzona pierwsza połowa, bo wygrywamy trzy do jednego, także póki co jest naprawdę bardzo dobrze. Po prostu utrzymać wynik. Będziemy mieli i pierwszą ligę, i nagrody. Także jest to co walczyć. Świetnie, Lotar, tak jest, o to chodzi. Lotar, tak jest. Ściana, nie do przejścia. Uuu, ale tam miejsca ma Fryderyk, zapraszam tutaj. I Fedek je... Ej, ten Czech ma bardzo dobre interwencje, ma naprawdę fajne animacje, to posrane. I Zizou cztery jeden, dziękuję bardzo. Piękna akcja, znowu fajna akcja, naprawdę widać, że ostatnio mam trochę więcej luzów w tym graniu w FIFA. To się myślę, że może podobać po tym, co ostatnio robiłem parę tygodni temu, to nie było, nie wyglądało zbyt dobrze. Dobrze. Jarzynka, broń Donnarumma. Nice, dobrze, dobrze, dobrze. Jesteśmy w lidze pierwszej, osiem na osiem winów wbitych do Rivals, także będą ulepszone nagrody za ligę pierwszą, także nie miałem tego w planach, ale całkiem miło, że się udało. Mega fajny występ Verrattiego. Będę myślał, czy dać go od początku w fut Champions, bo naprawdę bardzo przyjemnie się nim grało. Eee, no i teraz tylko, proszę Państwa, co? No, autostrada do ligi elitarnej, <laughs> tak naprawdę, nie? Zgodnie z planem dwie paczki dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus przygotowane, także mam nadzieję, że poleci tam jakaś fajna, fajna karta urodzinowa, chociaż pewnie dobrze wiem, jak to się skończy, no ale zawsze warto żyć nadzieją. Także chociaż tyle niech tego będzie. Także moi drodzy, przejdźmy sobie do ostatniego meczu na dzisiaj. Zagrajmy sobie meczyk w tej pierwszej lidze, zobaczymy, czy będzie duża różnica między poziomami, czy też może niekoniecznie. Sobie jeszcze możemy podejrzeć paczkę za siedem i pół koła. W środku będzie inform. Nie będzie. Okej, ostatni meczyk, zobaczmy. Mike Maignan, Toty, <laughs> Toty Van Dijk, Toty De Bruyne, Balogun na P S ie i Nunes na drugim. Ciekawy wybór.
Uuu, dobra. Może być Fede Chiesa. Eee, przedpole czy coś? Witam, Lotar. Verratti, coś tu wykombinuje. Niestety Teo lepszy, ale stracił piłkę. Zizou. Johan. Wcześniej to podanie Zizou. Pyk. Pięknie. I z pierwszej piłki, zaryzykujmy. Jest! Już myślałem, że trafi w obrońcę. Kylian Mbappé jeden zero. Dosyć składna akcja mimo wszystko. Kevin, spokojnie. Zambrotta. Stoicki spokój tego zawodnika. U, Verratti ładnie znaleziony. Chiesa. Może Verratti? Jakaś pierwsza bramka w naszych barwach. Verratti! Pięknie to zrobił. Cudowna ruletka. Cudowne uderzenie. Piękne wykończenie. Mamy dwa zero. I pyk. Pięknie. Zizou wypuszczony. Zizou. Ten Mbappé ma dużo miejsca. Podajmy sobie do Chiesy. On zejdzie. Uderzy. Trochę za późno, ale jednak uderzy. Mamy Rage Quit, także proszę Państwa, pierwsza liga czy druga, to nie ma znaczenia. Forma jest po prostu przepotężna dzisiaj, także mamy trzy zero. Mamy oczywiście nagrody już zagwarantowane najlepsze. Mam nadzieję, że coś fajnego wypadnie. Odcinek pewnie trochę krótszy znowu, ale dlatego, że no, jak widzicie sami, no non stop wszystkich niszczymy, także co ja wam mogę poradzić. Chociaż czekaj, punkty przełomowe, jakaś paczka może. O, stulecie zwycięstw, uwaga. Mam za to paczkę takich piłkarzy, okej, to się może podobać. Paczka jedenastu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus, ty. Jakbym jeszcze wygrał dwadzieścia meczów w Rivals, to nie ma opcji, nie no, nie chce mi się nawet tyle grać. Ale dobra, będzie, będzie kolejna paczka na, na, na piątek, także to się może podobać. Jeszcze jedną paczkę sobie możemy otworzyć teraz, którą dostaliśmy za rozegranie meczu w Rivals, także na sam koniec paczucha dla tych, co zostali, klasycznie. I widzimy się oczywiście jutro. Jeszcze jutro nie wiem, co będzie na odcinku, zobaczymy, pewnie sobie zagramy pierwsze mecze w Champions, zobaczymy. A w ostatniej paczce mamy osiemdziesiąt dwa ratingu co najmniej. Toni Kroos na sam koniec. Nie, to będzie Sane osiemdziesiąt cztery. Fantastycznie, będzie pod kolejną paczkę dwadzieścia razy osiemdziesiąt dwa plus, więc yy, fantastycznie. Dziękuję bardzo za oglądanie, widzimy się oczywiście jutro. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.